Nasze spotkanie opłatkowe.
Polacy przyjechali na Zakarpacie z innych ukraińskich miast w czasach Związku Radzieckiego. Aby zachować swoją tożsamość, założyli Towarzystwo Kultury Polskiej Zakarpacia imienia Gniewy Wołosiewicz. To jedyna polska organizacja w regionie. Zrzesza ponad 100 osób.
Cieszymy się, że udało się nam rozwijać tę wspólnotę polską, że zachowaliśmy język, że uczymy młodzież, uczymy tych tradycji, że wspólnie zbieramy się na nasze imprezy. Oczywiście, że na Boże Narodzenie, że na Wigilię, na święta wielkanocne, na Dzień Niepodległości. Użgorod jest taką wysepką polskości na Zakarpaciu.
Polska organizacja na Zakarpaciu nie posiada własnej siedziby. Ludzie czasem korzystają z domu dla mniejszości narodowych, ale przeważnie spotykają się w jednej z użhorodzkich kawiarni. Przy towarzystwie działa Polska Szkoła Sobotnio-Niedzielna imienia księdza Józefa Tischnera. Dzieci i młodzież uczą się historii i języka polskiego.
Na Zakarpaciu nie ma takich rodzin stuprocentowo polskich, tak? Są już rodziny mieszane, ale ten, który jest Polakiem, chce, żeby ta polskość przetrwała, tak? I żeby te dzieci chodzili i na co dzień rozmawiali w domu też w języku polskim. W chwili obecnej mamy starszą grupę i młodszą, tak? To jest około 50 osób.
Pan Ernest jest absolwentem szkoły i członkiem towarzystwa. Po studiach w Polsce wrócił na Zakarpacie i teraz jest rzecznikiem prasowym miejscowej policji.
Polacy są bardziej zachodniej, tak, i mają więcej doświadczenia i w tej pracy, i mogą dużo czego nas nauczyć i cały czas nas wspierają, więc chciałoby się nawiązać takie kontakty, które by nam w przyszłości pomagały.
Zakarpacie jest położone na terenie Lwowskiego Okręgu Konsularnego. Naszymi rodakami w regionie opiekuje się polska placówka dyplomatyczna.
Muszą się trzymać razem, żeby pamiętać o polskich tradycjach, zwyczajach, żeby mieć kontakt z Polską i z polskością. Także bardzo cenimy sobie tę pracę, którą wykonują i też sięgają do historii, szukają również i tutaj na Zakarpaciu polskich śladów. Skutecznie dbają o miejsca pamięci na miejscowym cmentarzu. Także mamy rodaków również tutaj w Użhorodzie na Zakarpaciu.
Po rosyjskiej agresji na Zakarpacie przyjechało wielu przesiedleńców wewnętrznych z centralnych i wschodnich terenów kraju.
W marcu przyjechałam do Użhorodu. Tutaj kiedyś urodził się mój syn, także czułam się tutaj jako swoja. Chciało mi się odnaleźć tutaj w Użhorodzie, na Zakarpaciu coś polskiego, coś, co jest dla mnie bardzo bliskie.
Choć mniejszość polska na Zakarpaciu to zaledwie kilkaset osób, nasi rodacy chętnie biorą udział we wszystkich inicjatywach, w których mogą zaznaczyć swoją tożsamość i obecność w regionie.